I dobrze, że pan przewodniczący zarządu użył sformułowania, że najbardziej pożądaną formą organizacyjną, którą podkreśla Unia Europejska i wszystkie podmioty, które mogłyby uczestniczyć w dofinansowaniu, jest forma spółki.
Spółka jako najbardziej pożądana forma zarządzania w Unii. Prześledźmy na przykładzie budowy nowej siedziby Europejskiego Parlamentu. Wstępny kosztorys opiewał na niewielką kwotę, bo około 12 miliardów euro. Ale już na etapie projektowania gdzieś wyparowały 2 miliony i nikt z tego nie robił żadnego problemu, przecież to nasze wspólne pieniądze, czyli niczyje. Później poszło już gładko, po czterokrotnym przekładaniu terminu i za sumę około 21 miliardów euro wybudowano nową siedzibę, która w założeniach miała pomieścić dotychczasowe dwie. Ale w trakcie budowy tak rozrosła się biurokracja, że zapełniła nową siedzibę i dwie stare. Tak więc zamiast oszczędzać koszty utrzymania, podwojono je. Ale to przecież niczyje pieniądze, więc sprawę zamieciono pod dywan. Zaiste świetny to wzór do naśladowania i przykład oszczędności biurokratów.
Cel, kiedy gmina, wiadomo, w żaden sposób nie może dofinansowywać działalności spółki. Tutaj poniekąd odpowiadam na interpelację radnego Sutyły, że gmina w żaden sposób nie partycypuje finansowo w działalności tych podmiotów, jakimi są spółki.
Gmina z pieniędzy podatnika nie dokłada do spółek. Z czego w takim razie wypłacone są gaże dla prezesa i zarządu spółki Nowe Centrum, jeżeli spółka przez 2 lata nie zarobiła ani złotówki? No i skąd w takim razie 33 miliony złotych, a więc równowartość gminnego budżetu na koncie spółki Nowe Centrum, która nie zarabia, a od powstania przejadła prawie 1,5 miliona złotych? A jak nazwać obecnie lansowany przez zarządcę gminnych pieniędzy próbę sfinansowania na koszt podatnika spółki śmieciowej?
A co najgorsze, zażądał, aby spółka przed uzyskaniem pierwszej transzy dofinansowania wykazała się 100% podpisanych umów dzierżaw, wieloletnich dzierżaw. Proszę sobie wyobrazić, żeby nawet w świetle już po czasie dnia dzisiejszego, żeby deweloperzy, którzy zaczynają budować dom, mieli 100% sprzedanych mieszkań.
Bezczelny bank żąda 100% zabezpieczenia. Przecież można, tak jak w przypadku Mariny, zrobić wszystko za pieniądze podatników, a później jakoś to będzie, przecież i tak za wszystko płaci podatnik.
Nie można mieszać ze sobą różnych zadań, ponieważ każdy podmiot ma być zogniskowany i odpowiedzialny za jedno konkretne zadanie, żeby nie mieszać przepływów finansowych z różnych działań, ponieważ jedno nietrafione działanie może pociągnąć w dół inne, które mają szansę się ziścić.
Spójrzmy zatem w KRS na te wysoko kwalifikowane spółki. MTBS – zarządzanie nieruchomością, Promenada – zarządzanie nieruchomością, Międzyzdrojski Rynek – zarządzanie nieruchomością. Wszystkie te czynności może wykonywać jedna spółka, ale wtedy nie byłoby trzech prezesów, trzech zarządów, trzech rad nadzorczych. O dochodach tych osób później. Ewenementem jest tu spółka Marina, w której zatrudniono tak wybitnych fachowców, że nie potrafili nawet nazwać tego, co w spółce należy robić.
Promenada w kwestii związanej z legalnością powołania pani prezes na funkcję oraz legalnością pobierania przez nią wynagrodzenia. Większość stwierdzeń, które zostały przeczytane przez pana radnego w odpowiedzi na interpelację, to jest w zasadzie reasumpcja pewnego wnioskowania z treści brzmienia przepisów prawnych, które zostały dokonane przez moją kancelarię, przeze mnie osobiście. I ja
Dlaczego prawnik broni spółki, pomimo że wojewoda jednoznacznie wskazał na łamanie prawa przez prezesa spółki Promenada? Spójrzmy na udziały. To pierwszy przypadek, kiedy gminna spółka odstępuje udziały prywatnym osobom, w tył spółce, która wykonuje audyt dla spółki, w której ma udziały. Na to jest już paragraf. I nie liczę już na kolejną interpelację radnego Pawłowskiego. Także powiadomię stosowne służby.
Można jedno zdanie.
Proszę bardzo.
Ja rozumiem, że właściwie wyjaśnienia na tym etapie niewiele dadzą, bo pan radny jest już przekonany o tym, że ma rację, ja jestem przestępcą. W związku z tym pewnie będzie...
Nie, nie powiedziałem, że pan jest przestępcą.
No chwileczkę, jeżeli ktoś, ale pan nie jest adwokatem pana radnego, panie radny?
Mam uzasadnione podejrzenie, że dokonano naruszenia przepisów.
No ale powiedział pan, że jeżeli się pan, w artykuł 304, jeżeli ktoś popełnia przestępstwo, to pan jest zobowiązany do doniesienia, czyli popełniłem przestępstwo, pana zdaniem, wyciągając.
Podejrzenie naruszenia przepisów ustawy o samorządzie gminnym.
A to trochę łagodniej brzmi. No okej, to się trochę odetchnąłem, bo już się żegnałem z rodziną w myślach.
Jeżeli przyjrzymy się reszcie spółek, to pożegnanie z rodziną nie jest takim głupim pomysłem. Jeżeli zestawimy kilkanaście nazwisk aparatczyków do szczebla powiatowego, to widać pazerne macki oplatujące chciwie budżet gminy. Potwierdza to tezę, że partie oprócz pieniędzy, które otrzymują od podatnika na swoje utrzymanie, wykorzystują gminne spółki do niczym nieskrępowanego wyprowadzania znacznych kwot z budżetu gminy. Ale przejdźmy do konkretów i do konkretnych sum. Nazwiska oczywiście według wiedzy KRS-u. No, bo demokracja to taki wredny ustrój, który zezwala zajrzeć do kieszeni zarządców naszych pieniędzy. Na pierwszym miejscu pan Flotyński, szczebel powiatowy, prezes spółki Nowe Centrum, a od czerwca tego roku również w zarządzie spółki Marina Wapnica i powiązane z nim osoby to pani Baczyńska, pan Dąbrowski, pan Hędzel, pan Jabłoński, pan Kaźmierczak, pan Stepnik, pani Wadecka, pan Więzowski, pani Zacharewicz, pan Zacharewicz, pani Igielewicz, następnie pani Igielewicz, powiązana z osobami Baczyńska, Dąbrowski, Hędzel, Jabłoński, Kaźmierczak, Stepnik, Wadecka, Więzowski, Zacharewicz, Zacharewicz. Tak, to nie pomyłka, można by tak wymieniać bez końca. To tych kilkanaście osób bez żadnej żenady szerokim strumieniem wyprowadza gotówkę z gminnych funduszy.